Siema, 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 witam serdecznie na kanale Strefa Typerów. Bardzo miło, że wpadłeś, a jak już wpadłeś, to zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy dalej z pojedynkiem na kupony. SEBEK, Esposito, Gołąb i ja rywalizujemy tutaj prawdopodobnie przez miesiąc albo 2 tygodnie daily na kupony. Punktacja oczywiście jest w opisie pod filmem, no bo film nagrywam w momencie, kiedy nie gram, nie znam jeszcze wyników z poprzedniego dnia, także tutaj na spokojnie wszystko na bieżąco jest aktualizowane. Dzisiaj na filmie oczywiście 4 kupony od 4 osób i zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Dorzucimy konkurs, szybka wspominka o promocji powitalnej, to jest taki wielki, duży pakiet promocji powitalnych do odebrania w Superbecie dla wszystkich osób, które założą sobie konto po prostu w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli masz ochotę i nie masz konta w Superbecie, to możesz sobie zerknąć, serdecznie zapraszam. Zapraszam też, słuchajcie, do naszej grupy na Facebooku, tam ponad 110 tysięcy ludzi, grupa całkowicie otwarta, dostępna dla każdego i każdy może dołączyć. Link zostawiam w opisie pod filmem. No i na szybkości robimy konkurs i przechodzimy do kuponów. W konkursie jak zawsze klasyczne dwie dychy do zgarnięcia. Dwie dychy w Superbecie, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Strefa Typerów. Tutaj suba trzeba kliknąć, no tą łapę w górę zostawić, to jest zawsze mile widziane i taki miły gest. Dziękuję serdecznie. I typujecie w komentarzu dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Cracovią a Widzewem Łódź. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do 19, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tutaj na kanale. Słuchajcie, bez wielkiej argumentacji, jeżeli oglądałeś poprzednie filmy, to wiesz, że tutaj no po prostu sprawdzamy sobie czutkę danego człowieka. Na razie SEBEK bardzo dobrze idzie i tutaj trzeba go pochwalić za te kupony, które już trafił i możemy sobie właśnie zacząć od kuponu Sebka. Mamy zwycięstwo ekipy włoskiej, to jest oczywiście siatkówka. Mamy zwycięstwo Hasana w tenisie i mamy, no właśnie, Słowenia, Polska over 3,5 setów. My z tą Słowenią to ostatnio mamy siatkarskie problemy. Tyle wiem, chociaż wielkim miłośnikiem i fanem siatkówki nie jestem, ale zdążyłem sobie to zweryfikować. SEBEK po prostu celuje tutaj w 4 sety minimum i klasycznie każdy kupon grany za 50 zł, więc tak jak mówię, dzisiaj 4 razy 50 i nie będzie poniedziałkowej nudy. Kolejna propozycja jest od Gołębia, który lubi latać, to też, ale od Gołębia, który celuje w siatkówkę, handicap setowy minus 1,5 na ekipę włoską, czyli tutaj chłopacy generalnie myślą podobnie, bo SEBEK miał czyste zwycięstwo, Gołąb idzie jeszcze mocniej i handy minus 1,5 na Włochów. Mamy też 4 sety, też w siatkówce, USA, Brazylia, minimum 4 sety w całym meczu. No i jeszcze Leon z Colorado Rapids, czyli trochę egzotyki, BTTS lub over 2,5 goli, czyli ten typ, ten rynek, który No jest fantastyczny w Superbecie pod mecze, które zapowiadają się overowo, nie? Propozycja od Gołębia obgadana, Esposito nie zmienia taktyki, Esposito grał, gra i grać będzie rzuty rożne. Te rzuty rożne w końcu zaczną oddawać i jeszcze na tych rzutach rożnych pewnie nas wszystkich tutaj porobi. Słuchajcie, od Esposito, Vejle Nordsjælland over 9,5 rogali, bo to jest taka liga, że tam generalnie pada dużo rzutów rożnych, ciężko złapać over 8,5 rogali po jakimś sensownym kursie. Trzeba, jeżeli ktoś chce, skakać tą linię wyżej i po prostu ładować na kupon linię 9,5, tak też robi Esposito i dorzuca nam linię już tą powiedzmy klasyczną 8,5 w meczu St. Johnstone z Aberdeen, oczywiście Szkocja, overek 8,5 rzutów rożnych proponowane tutaj od Esposito. I jeszcze kupon ode mnie. Słuchajcie, no ja tak sobie stwierdziłem, że rzucę gola underdoga. Wiem, że to jest mocny underdog, ale no teraz albo wszystko, albo nic, nie? Czyli powalczenie Egiptu z Francją w półfinale Igrzysk Olimpijskich. No tutaj generalnie kurs na gola Egiptu bardzo duży i dorzucam typ pod Hiszpanię, czyli u mnie oczywiście klasycznie tylko i wyłącznie piłka nożna grana, bo jedyny sport w sumie, który tak mocniej śledzę, a i tak ciężko z tymi kuponami, chociaż jeden kupon mam trafiony, nie wiem jak poprzedniego dnia, ale jeden kupon już w tym naszym pojedynku na kupony został zazieleniony i mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, więc ode mnie w sumie dubel na półfinałowe mecze w piłce nożnej z Igrzysk Olimpijskich i 4 kupony na dzisiaj mamy. Jeżeli coś Cię interesuje, to możesz sobie zerknąć. Pamiętaj, że cała statystyka, klasyfikacja tego kto, jak, gdzie trafia jest w opisie pod filmem. Jeżeli chciałbyś sobie to zweryfikować, weryfikuj. Ja za dzisiaj dziękuję, dziękuję, że oglądaliście do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę. Klasycznie słyszymy się jutro tutaj na kanale, bo będziemy słyszeli się codziennie. Dobrego dnia, trzymajcie się, pozdro, siema, elo, nara!